Prawo i Sprawiedliwość ma problem. Problem i to głównie problem wewnętrzny, może nawet bardziej niż problem zewnętrzny, dotyczący wojny między frakcjami. To jest temat, o którym mówiło się, wiecie, już dawno temu, aczkolwiek on wraca teraz z nową siłą, szczególnie że Jarosław Kaczyński zwołał dzisiaj, czyli w piątek, jak to oglądacie, nadzwyczajne spotkanie z najbardziej zaufanymi swoimi ludźmi, po to, żeby rozwiązać jakoś ten problem i próbować, no, doprowadzić do sytuacji, w której politycy PiSu publicznie nie naparzają się ze sobą i nie tłumaczą, kto powinien być premierem, a kto nie. Oraz żeby rozstrzygnąć kwestię tego, czy w końcu PiS idzie w tą koalicję z Braunem, czy nie idzie w tą koalicję Bra- z Braunem, a może nawet nie rozstrzygnąć tą sprawę, co bardziej uwspólnić jakąś linię i być może przedstawić jakiś plan na to, co ma się w tej sprawie wydarzyć. Musicie wiedzieć, że sprawa Braunowo-PiSowa to jest rzecz, która gdzieś jednak mimo wszystko ma znaczenie i wydaje się, że jest to spin polityczny, na który będziemy patrzeć w najbliższym czasie, więc o tym sobie w tym filmie zdecydowanie porozmawiamy, ale nie tylko. Porozmawiamy też o lewicy, lewicy, która wykonuje ruchy. Znowu wykonuje ruchy, chociaż lewica z jednej strony wykonuje ruchy, z drugiej strony Czarzasty wykonuje niesamowite ruchy i o tym sobie porozmawiałem, bo, bo czuję wewnętrzną potrzebę, żeby trochę się pośmiać z Czarzastego. I do tego wszystkiego jeszcze Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, oczywiście z niej śmianie się także będzie miało miejsce. Szymon Hołownia już, prawda, oficjalnie nie będzie kandydował na szefa partii. Pojawiło się wielu pretendentów, a jeśli chodzi o Szymona Hołownię, to wydaje się, że jego ambicje no chyba zostały zgniecione w zarodku. Pomówimy zresztą o tym, więc bez zbędnego przedłużania stawcie lajka, stawcie suba, nam będzie bardzo miło, będzie widać nasze filmy. Lećmy do tego materiału. Ale zanim to jedna krótka sprawa. Nie wiem, czy pamiętacie, jakiś czas temu mówiliśmy wam o tym, że wiecie, święta się zbliżają i tak dalej. Zastanawialiśmy się, czy już można o tym mówić. Wydaje się, że już można o tym mówić, że święta się zbliżają. Szybko się zbliżają. No i wiecie, w tej sytuacji wiele osób zastanawia się nad prezentami. Skarpety. Teoretycznie zawsze dobry wybór, w praktyce różnie to bywa. Pościele można komuś kupić, albo można komuś kupić garnki. Nie, teraz to idę w taką stronę, co wpychają wam ci ludzie, którzy chodzą po domach. Jest dużo pomysłów i można wymyślać dużo rzeczy, ale wydaje się, wydaje się, że jednym z całkiem niezłych pomysłów być może są na przykład perfumy. I tutaj pojawia się partner dzisiejszego odcinka, na pewno dobrze wam już znani Cyrulicy, którzy współpracują z nami od naprawdę dawna i tym razem poprosili nas, żebyśmy przekazali wam wieści o dosyć ekscytującej rzeczy, to znaczy premierze ich nowych perfum French siedemdziesiąt pięć, French siedemdziesiąt pięć, które mają premierę na ich stronie w ten weekend. Oczywiście Cyrulicy to nie tylko perfumy, to także produkty do brody, wszelkiego rodzaju olejki, czy rzeczy do twarzy, rzeczy ogólnie też do włosów, ale jeśli chodzi o perfumy, musimy przyznać, że naprawdę często z nich korzystamy, z tych wszystkich, które mają w swojej ofercie, które też są super, więc też je polecamy. Aczkolwiek wiecie, te nowe perfumy o zapachu z linii właśnie French siedemdziesiąt pięć, czyli linii, której też mogliście już ewentualnie próbować, znaczy nie próbujcie perfum, mogliście poczuć zapachy, które są w innych produktach z tej linii. To jest naprawdę super zapach, więc jeśli jesteście zainteresowani potencjalnie dla siebie albo na prezent, bo tak jak mówimy, nadaje się to na prezent, no to oczywiście polecamy wbić w link w opisie, nie? Z kodem O R B dwa tysiące dwadzieścia pięć macie dwadzieścia pięć procent zniżki. Wydaje się, że kod O R B dwa tysiące dwadzieścia pięć to już są ostatnie momenty, żeby go wykorzystać, bo się rok kończy, a ten kod zawiera w sobie dwa tysiące dwadzieścia pięć, więc my ogólnie polecamy. Dziękuję serdecznie Za to, że już od naprawdę dawna pomagają nam tworzyć ten kanał. Sprawdzajcie link, sprawdzajcie perfumy i inne produkty, a my lećmy już do materiału. No ale dobra, przejdźmy sobie już do Prawa i Sprawiedliwości, gdzie mamy dwie tak naprawdę trochę osobne, a trochę łączone ze sobą kwestie. Zacznijmy od kwestii związanej z wojnami wewnętrznymi, które dzieją się w Prawie i Sprawiedliwości. Jeśli nie pamiętacie, to tak jeszcze przed wyborami, niedługo przed wyborami tak naprawdę prezydenckimi, bardzo dużo mówiło się o frakcjach w PiSie, o frakcjach w PiSie, które się nienawidzą ze sobą, które bardzo regularnie ze sobą walczą. No i tutaj jako te frakcje, które ze sobą walczą, głównie podawało się tą frakcję Sasinowo, Szydłowo i wielu innych takich prominentnych polityków PiSu versus frakcja Mateusza Morawieckiego, która była trochę osobna właśnie w Prawie i Sprawiedliwości. I to był taki temat, który sobie bardzo mocno żył, szczególnie, że biorąc pod uwagę, że w którymś momencie mało kto wierzył, że Nawrocki wygra wybory, dużo mówiło się o tym, że jeśli potencjalnie Nawrocki te wybory przegra, no to co się wydarzy wtedy, jak te frakcje na to zareagują i czy może nie dojdzie do jakiegoś, wiecie, obalenia władzy w PiSie albo odłączenia się jakiejś grupy posłów od Prawa i Sprawiedliwości, jeśli, wiecie, wyczują krew i tak dalej, i tak dalej. Tych pomysłów było bardzo dużo, tych teorii było bardzo dużo i było widać też, że w PiSie się gotuje. To tak nie, nie było też tak, że wiecie, tylko sobie dziennikarze coś wymyślili. Aczkolwiek, aczkolwiek, po tym jak wybory wygrał Nawrocki, to temat się bardzo uspokoił, no bo z oczywistych powodów i partia się trochę bardziej zjednoczyła, ale też ten temat potencjalnie, co się stanie, jak Nawrocki przegra, no się nie ziścił, trochę wszyscy o tym zapomnieli. I wydaje się, że teraz temat wraca i to wraca bardzo, ale to bardzo mocno i to tak naprawdę za sprawą polityków PiSu, bo to politycy PiSu bardzo mocno wracają do tego tematu i znowu bardzo mocno pokazują, że nie lubią się najbardziej ze sobą nawzajem. Zacznijmy od tego, że bardzo dużo z ostatnimi czasy jest takiego pokazywania, kto kim nie będzie w przyszłym rządzie PiSu. Wychodzi Morawiecki i mówi, że Ziobro nie będzie ministrem sprawiedliwości, na pewno nie. Kurskiego to on nie widzi w T V P, nie? Po tym wszystkim, w nowym rządzie Prawa i Sprawiedliwości. Z drugiej strony z kolei jest Sasin. Sasin, który mówi, że no, Mateusz Morawiecki jako premier to nie, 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 on tego nie widzi i tak dalej. Więc jakby wiecie, no budzi jednak pewne tarcia między tymi różnymi stronnictwami, które tak naprawdę zajmują się mocno mówieniem, jaki polityk PiSu czego nie będzie robił w przyszłym rządzie, zamiast, wiecie, no skupienia się na tym, jacy politycy PiSu w przyszłym rządzie robić będą, nie? Co teoretycznie powinno być najważniejsze. Wydaje się, że ten stan rzeczy nie do końca odpowiada PiSowi, bo Jarosław Kaczyński zwołał, tak jak mówimy, specjalne posiedzenie najbardziej zaufanych ludzi, którego to celem według przecieków ma być łagodzenie nastrojów partii i taka, wiecie, no próba jednak zachowania tego wszystkiego wewnątrz, bo eskalacja, musimy przyznać, jest coraz większa. Co zabawne, na tym spotkaniu ma nie być Mateusza Morawieckiego, który ma tam inne rzeczy do zrobienia, ma też nie być Szydło, chociaż ona podobno tam czasami nie jest zapraszana w ogóle i tak dalej, więc to e, różne rzeczy się tam dzieją. W każdym razie zmierzamy do tego, że w PiSie jest bardzo napięta atmosfera i te stronnictwa mocno ze sobą walczą. I jest o tym dużo w mediach, co też sugeruje, że wiecie, sami ci politycy wychodzą, żeby o tym opowiadać i sprzedawać mediom ploteczki, nie? Wydaje się, że ta wygrana Nawrockiego wcale aż tak mocno PiSu nie umocniła, co wiecie, pokazują sondaże, ale też właśnie pokazuje to, że wróciliśmy do tych wojen bardzo szybko tak naprawdę po jego wybraniu. Więc to jest jakby jeden problem, z którym Prawo i Sprawiedliwość musi się uporać, no bo przy spadających sondażach partia opierająca się na tym, że każdy w tej partii atakuje inną osobę w tej partii, no i jest oczywiście na rękę, nie? Rządzącym, którzy mogą pokazywać, że patrzcie, oni jakby są niespójni, patrzcie, oni nie mają pomysłu i gdyby oni teraz mieli objąć władzę, nawet nie są gotowi, bo między sobą się nienawidzą, więc tam od razu będzie wojna o stołki i tak dalej, i tak dalej. Więc jakby z tej perspektywy wydaje się, że nie tyle zakończenie tych konfliktów, co chociaż ukrycie ich w jakiś sposób byłoby korzystne, aczkolwiek z drugiej strony trzeba przyznać, że ci wszyscy ludzie w PiSie no najchętniej powyrzucaliby się nawzajem. Też takie działania no na pewno służą właśnie temu, nie? Żeby osłabiać te przeciwne frakcje, wzmacniać swoje. Więc jest to po prostu ciekawa rzecz do obserwowania, jednocześnie no wydaje nam się, że z perspektywy Prawa i Sprawiedliwości jest ona faktycznie szkodliwa. Tak samo jak, i tutaj druga sprawa, szkodliwa kwestia to kwestia Grzegorza Brauna. No mówicie, z Problem z Braunem obecnie jest taki, że z jednej strony, nie oszukujmy się, nikt absolutnie nie chciałby z nim być w koalicji. Z drugiej jednak, no trzeba się przygotować z perspektywy polityków, trzeba się przygotować na to, że może on wejść do tego Sejmu, może jakiś, wiecie, ten wynik dziesięcioprocentowy może jest możliwy, może zrobi. Wiadomo, do tego jeszcze dużo czasu, zobaczymy, czy Braun w ogóle nie trafi do więzienia po drodze gdzieś tam, bo te procesy cały czas trwają i też to widać. Jest dużo ogólnie rzeczy, no ale nie zmienia to faktu, że Braun jest postacią obecnie, czy jakby jego partia jest rzeczą, o której się w polskiej polityce teraz mówi. No i między innymi właśnie Sasin, wcześniej wspominany Sasin, dostał takie pytanie o to, że jakby potencjalna koalicja z Braunem, coś w ogóle, na które to Sasin powiedział, że no to jakby miał dłuższą odpowiedź, ale sprowadzić ją można do tego, że powiedział, że no trzeba to przemyśleć, tak, on reprezentuje jakichś wyborców, trzeba byłoby się nad tym potencjalnie zastanowić, żeby taka sytuacja miała miejsce, no i nie ma sensu mówić nie dla samego mówienia nie. I także w tej rozmowie powiedział, że no oczywiście woli Brauna od Tuska. Połączenie tych dwóch elementów sprawiło, że wiele osób zaczęło mówić o tym, że ojej, czy już oficjalnie mówicie, że tak, z Braunem pójdziecie do władzy, co nie spodobało się <laughs> no reszcie Prawa i Sprawiedliwości tak naprawdę, nie wiemy czy całej reszcie, ale nie spodobało się rządzącym Prawem i Sprawiedliwością, czyli w sumie Kaczyńskiemu w tym wypadku chyba głównie, tak, no bo <laughs> jakby komu innemu. Gdzieś tam padł komunikat, że no, powinniśmy nie dyskutować publicznie koalicji, to jest pierwsza sprawa. No widać, że jednak jest wycofywanie się z tych, z tych słów i jakby trochę jednak przygasł temat koalicji z Braunem. Jest to ciekawe, jest to ciekawe, no bo z jednej strony my rozumiemy, że wiecie, no ktoś rozważał opcje polityczne, ale z drugiej strony a propos Brauna jest na tyle kontrowersyjna postać, że wydaje się, że wiecie, samo takie wspominanie o tym, i to zresztą PiS sam o tym jakby mówi, jest tylko i wyłącznie graniem na rękę Donaldowi Tuskowi, który wiecie, będzie mógł straszyć, nie? Że patrzcie, Prawo i Sprawiedliwość chce pójść z Braunem, Braun jest absurdalnie nieakceptowalny politycznie, zlepianie PiSu z Braunem, co dla PiSu chyba nie będzie najlepszą opcją na świecie i daje faktycznie, zgadzamy się z tym, masę paliwa politycznego dla przeciwników Prawa i Sprawiedliwości. Koło, Lewicy, Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, P S L-u i tak dalej, potencjalnie, w sensie do, do, do nich zaraz przejdziemy. Daje im paliwo polityczne faktycznie, więc wydaje się to sprytne, żeby się z Braunem nie związywać, szczególnie, że zresztą należy pamiętać o tym, że PiS tak naprawdę najchętniej to by wyborców Brauna po prostu odzyskał, bo jeśli tego nie wiecie, to jest taka relatywnie ciekawa sprawa, ale wychodzi na to ze wszystkich badań i tak dalej, które wychodzą, że ogólnie to Grzegorz Braun tak głównie to przejął wyborców właśnie Prawa i Sprawiedliwości, w sensie to z, z tych wyborców Prawa i Sprawiedliwości to oni stanowią dużą część tego wzrostu i tego jego budowy, tego poparcia. Oczywiście są też ludzie, którzy nigdy wcześniej, czy nigdy wcześniej, którzy wcześniej nie głosowali i tak dalej, jasne, ale są też ludzie, którzy faktycznie głosowali na PiS jeszcze do niedawna i jakby odzyskanie tych wyborców z perspektywy Prawa i Sprawiedliwości i tych sondaży, które obecnie wyglądają, no nie najlepiej dla Prawa i Sprawiedliwości, trzeba przyznać, nie? W sensie tak się wahają w tych okolicach powiedzmy dwudziestu pięciu procent, bo są mocne rozstrzały, nie? Gdzie niegdzie, ale jednak tam załóżmy sobie na chwilę dwadzieścia pięć procent. No to nie jest wymarzony wynik Prawa i Sprawiedliwości, nie oszukujmy się. I wydaje się, że jeśli faktycznie, jeśli faktycznie Braun jakieś cztery, powiedzmy, procent wyborców PiSowi zabrał, no to, to, to jest naprawdę dużo i to też w pewnym stopniu tłumaczy potencjalnie te spadki, które obserwujemy, jeśli chodzi o Prawo i Sprawiedliwość. Także wydaje się, że bycie zbyt przyjaznym do Brauna obecnie jest trochę bezsensowne. Z drugiej strony faktycznie też na pewno trzeba uważać z perspektywy PiSu, żeby za bardzo nie obrazić jego wyborców, bo to potencjalnie mają być wasi wyborcy. Jest to chodzenie na bardzo cienkiej linii i wydaje się, że jednoczesne prowadzenie wojen wewnętrznych, próba balansowania tematu Brauna, no może być dla tej partii bardzo, ale to bardzo ciężka, więc zobaczymy, w którą stronę to pójdzie. Zobaczymy, prawda, jak pójdzie spotkanie, ale uważamy za bardzo ciekawe w kontekście obserwowania polskiej polityki, dlatego stwierdziliśmy, że musimy wam o tym opowiedzieć. Aczkolwiek to nie jedyna rzecz, o której musimy opowiedzieć, bo teraz możemy przejść sobie do lewicy. No bo lewica ma ofensywę. Lewica ma ofensywę, bo na Czarzasty ma ofensywę, no jest teraz takie jakby trochę wspólne, trochę nie. W każdym razie lewica robi rzeczy, w lewicy dzieją się rzeczy, to nie da się tego, nie da się ukryć. Mamy na myśli oczywiście nową lewicę, tą sejmową nową lewicę. Jak już pewnie wiecie, Czarzasty będzie startował na szefa lewicy znowu i raczej wygra to. Miał teraz ostatnio niezły czas właśnie z tym byciem swoim marszałkiem, w sensie faktycznie nieźle to ograł, bardzo jakby wrócił do łask trochę polskiej polityki dzięki tym wszystkim zagraniom, które zrobił, zrobił się o nim głośno. Z drugiej strony podobno Czarzasty jeździł po Polsce i no, no obiecywał tyle wszystkim działaczom, prawda, lokalnym i tak dalej, że już więcej się nie da naobiecywać, więc wydaje się, że tutaj ma zapewnione pod tym względem swoje poparcie i swoje rzeczy, a także no zrobił jeszcze jeden bardzo sprytny myk. I uważam, że to jest w ogóle, to jest majstersztyk komediowej polityki z naszej perspektywy, znaczy to jest majstersztyk może polityki, nawet nam to trochę imponuje, aczkolwiek z drugiej strony jest dla nas po prostu komiczne całkowicie. To znaczy, Czarzasty jeszcze nie tak dawno temu, naprawdę, był trochę skazywany na porażkę, trochę skazywany na śmierć polityczną, że już to chyba ta lewica to się musi odmłodzić, już chyba Czarzasty jest trochę nie z tej epoki i tak dalej, może, wiecie, to już nie jest najlepszy czas dla niego. Nie wiem, czy w ogóle pamiętacie jeszcze, wiecie, te dwa lata temu de facto, tak? Jak były wybory do parlamentu i się skończyły, no i lewica weszła do Sejmu, to z jednej strony, prawda, mówiono, no, Czarzasty wprowadził lewicę do Sejmu, ale z drugiej strony był strasznie tyrany na tych wszystkich wywiadach radiowych dni po wyborach. Vibe'em, ej, ale się cieszycie z tego wyniku, w sensie to jest beznadziejny w sumie wynik, który twoja konkretnie partia uzyskała, bo nie dość, że mało procent, to jeszcze do tego wam dochodzi aspekt tego, że razem wam zabrało dużo miejsc, was poprzeskakiwali w niektórych miejscach i tak dalej, więc jakby ogólnie narracja była taka, że Czarzasty nie był w najlepszym miejscu, ale wydaje się, że wszyscy o tym zapomnieli, łącznie z lewicą. Czarzasty, prawda, wraca w glorii i chwale. Przy czym, co, co jest naprawdę dla nas właśnie, co jest to najśmieszniejszą rzeczą, Czarzasty zrobił konferencję prasową, żeby to de facto ogłosić. No i Czarzasty wyszedł na konferencję prasową. Za nim stał Gawkowski, Trela i Dziemianowicz-Bąk, czyli trzy takie osoby, co do których się twierdziło, że to jedna z nich będzie przewodniczącym lewicy jeszcze do niedawna. No i on wychodzi jakby przed nim, no i mówi, że to nie jest czas na polityczne spory, to jest czas, żeby pokazać jedność, to jest czas, żeby pokazać, że jesteśmy wiarygodnym partnerem w koalicji, to jest czas, żeby walczyć o nasze sprawy. I dlatego najważniejsze postacie w partii zgodziły się do tego, że musimy mieć jednego kandydata, żeby nie było wewnętrznej kłótni. Ja podejmę się tego ciężaru. Znaczy wiadomo, nie powiedział tego tymi słowami, nie? To teraz ja specjalnie to, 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 to wyolbrzymiłem. Trochę taki był vibe, nie? To znaczy, wiecie, naprawdę uważam za niesamowite, że Czarzasty wyszedł przed osoby, które miały być potencjalnie tym szefem tej partii i mówi, słuchajcie, my nie chcemy sporów, ja mówię za wszystkich, dlatego to ja zostaję nominowany na to, żeby poddać się głosowaniu i zostać prezesem. Panie Czarzasty, ale w sumie pan jest jedynym kandydatem w tej sytuacji. To okej jest? Proszę państwa, każdy może wystartować. Po prostu my wśród tych najważniejszych postaci, które jako jedyne mają szansę. Tego nie powiedział, ale to jest domyślne. No zgodziliśmy się co do tego, że tylko ja wystartuję. Ale oczywiście ja będę rekomendował osoby, które stoją za mną na najwyższe stanowiska. To są wybitni politycy, wybitni politycy. Ale po prostu trzeba było dokonać poświęcenia. Ja jestem gotów się poświęcić. Nawet widzicie, nie umiem wyłączyć tego głosu. Nie umiem wyłączyć tego głosu. Jest po prostu tak, tak włączony we mnie w momencie, kiedy można przeczytać o tym, posłuchać i tak dalej. Niesamowite absolutnie. Czarzasty z wielkim winem tak naprawdę. Znowu trzyma lewicę. Znowu mu się udało. Znowu ma tą partię. Zawsze było możliwe, nie? Ale wydawało się, że takie, no nie, no już jakby naprawdę to się jeszcze znowu stanie. I tak, stało się. Czarzasty z wielkim, nawet nie tyle powrotem, no bo wcześniej był też szefem, ale, ale wiecie, z wielkim utrzymaniem władzy. Przy czym trzeba przyznać, trzeba przyznać Czarzastemu, że w ostatnim czasie naprawdę pozagrywał rzeczy nieźle. Jego marszałkowanie to jego nie walczył, ale też jednocześnie co potem robił jako marszałek, wydaje się, że było sensowną strategią, to po pierwsze. Po drugie, mamy teraz, wiecie, taką ofensywę lewicy, która wydaje się być w ogóle sprytną ofensywą. Jeśli nie wiecie, lewica zapowiedziała, czy jakby ogłosiła swoją chęć zmiany bardzo wielu ustaw zresztą, jakby to bardzo kompleksowa zmiana dotycząca N F Z u. Dotycząca N F Z u. W propozycjach jest kwestia tego, żeby wprowadzić podatek zdrowotny zamiast składki zdrowotnej, który według wyliczeń Lewicy, to podkreślamy, dziewięćdziesiąt procent ludzi płaciłoby go mniej niż płaci teraz składki zdrowotnej, czyli dziesięć procent płaciłoby więcej. Wprowadzenie podatku od niezdrowej żywności, w sensie to ma swoją specjalną nazwę i tak dalej. Chipsy na przykład, nie miałyby dostać podatek. A także tam jest ogłaszana kwestia tego, że pieniądze z akcyzy za alkohol miałyby faktycznie iść do N F Z u w znacznej, znacznej większości, obowiązkowo do N F Z u, a nie, jak to mówi Lewica, rozpływać się gdzieś w budżecie, także nie wiadomo, gdzie na koniec dnia są, skoro potencjalnie miały służyć zdrowiu. No więc Lewica zapowiedziała duży, faktycznie duży projekt i wsiadła na bardzo mocny trend obecnie, który trwa, no bo inaczej, o N F Z się zawsze mówi w Polsce, nie? To jest jakby nieskończony temat. Ale też wiecie, teraz pod ten koniec roku faktycznie jest bardzo głośno o tym, że wiecie, jest ta dyskusja, czy N F Z się bankrutuje, czy kończą mu się pieniądze. Ta dyskusja gdzieś trwa w tle. Z jednej strony jest bardzo medialna, z drugiej strony nie jest aż tak medialna, mam wrażenie, że się nie, w niej się nie wydarzają takie pojedyncze, wielkie rzeczy, afery, et cetera. Ale jest taki temat, który tak cały czas gdzieś sobie istnieje, nie? W świadomości Polaków. Jakby Lewica wsiada na niego. No i wydaje nam się to sprytne z dwóch powodów. Pierwszy jest taki, że wiecie, Lewica trochę wychodzi z takim vibe'em, bo ustalmy jedną rzecz, to może na początek. Ta ustawa nie przejdzie, nie? W sensie na pewno nie w takiej formie, jakby tu ustalmy w ogóle. Wydaje się, że ona jakby jest sprytna, bo po pierwsze w ramach tej koalicji pozwala się trochę odróżnić, pozwala, wiecie, trochę jakby pokazać swoje pomysły, ale też pozwala wprowadzić taki vibe, że wiecie, można teraz krytykować innych. Jak ktoś zacznie mówić, że o Jezus Maria, ta służba zdrowia upada, to jest dramat i ktoś wam powie, tak, to jakie jest wasze rozwiązanie, to mówią, proszę bardzo, złożyliśmy ustawę, gigantyczna, kompleksowa, sto ustaw zmienia, mamy pomysły, konkretne rzeczy, proszę bardzo, to jest rzecz i to jest doskonała odpowiedź, w sensie to jakby to jest bardzo sensowne, że mają coś takiego i będą mogli, wiecie, teraz w ten sposób grać tym, grać tym tematem i cały czas skupiać się wokół tego tematu, który jest ważny dla bardzo wielu ludzi i podnosić go i pokazywać, że patrzcie, my o to walczymy, mamy jakieś pomysły, liberałowie, w sensie gospodarczy liberałowie nam nie chcą tego puścić, ale no, no mamy dobre pomysły, głosujcie na nas, to żebyśmy mogli to wprowadzić. To jest naprawdę sprytne, uważam, że to jest jakby, to jest niezły pomysł. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, która też jest bardzo ważna w tym wszystkim, to jest to, że wiecie, to jest taka ustawa, która w pewien sposób trochę atakuje Razem, no bo jednak wydawało się, że to Razem było takim najmocniejszym, najmocniejszym podmiotem, który mówił o tym, że wiecie, ta służba zdrowia upada, że to jest dramat i tak dalej. To Zandberg mówił o tym już naprawdę dawno temu, chociażby w kampanii prezydenckiej. To jest taka próba walki też z partią Razem, no bo trzeba pamiętać, że Razem i Lewica, mimo tego, że obie te partie nie są największe na świecie, to walczą ze sobą, dosyć intensywnie sobą walczą i no też wydaje nam się, że to jest trochę ustawa wymierzona w Razem, nie? Że nawet jeśli Razem teraz wyjdzie i ogłosi jakąś swoją ustawę, bo podobno planują to zrobić, mimo wszystko już wiecie, już Lewica zaproponowała, nie? Wiadomo, że mogą być jakieś inne pomysły i tak dalej, ale co do zasady wydaje nam się, że faktycznie sprytnym było to, że Lewica to wyprzedziła i teraz to ona będzie kojarzona z tym, że jest ta ustawa. Wydaje mi się to sprytne i wydaje mi się, że faktycznie Lewica nieźle sobie radzi w ostatnim czasie, utrzymuje się tak sondażowo na tym swoim poziomie, a nawet rośnie. Mamy wrażenie, że w ostatnim czasie widać lekkie wzrosty u Lewicy, co może być właśnie spowodowane tym czarzastym, tym twardszą polityką i tak dalej, tymi różnymi zagraniami, które robią. Jak sobie pomyślicie o tym z perspektywy, że są trzy partie koalicyjne poza Koalicją Obywatelską oczywiście, w tym rządzie, czyli jest Lewica, jest Trzecia Droga, jest P S L i spojrzycie sobie na stan trzech tych partii, Lewica jest zdecydowanie w najlepszym miejscu i to jakby wiecie, no do tysiąc procent lepszym miejscu. Oczywiście konkurencja nie jest duża, ustalmy fakty, ale jednak, no w sensie Lewica sobie jakoś radzi, jakoś się trzyma i wydaje się, że na ten moment w sobie jej pozycja jest taka nie aż tak zagrożona. Wydaje się, że tutaj są sprytne zagrania, Czarzasty, prawda, znowu trzyma partię za twarz, więc zobaczymy, czy utrzyma to tempo, czy jak już teraz wygrał, to będzie takie dobra, teraz chillujemy, Tutaj będziemy na to, będziemy na to patrzeć. Jeśli chodzi o Polskę dwa tysiące pięćdziesiąt, coś niesamowitego. Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, no będzie miała te swoje wybory niedługo. Yy, w kwestii tego, kto będzie jej prezesem, kto będzie jej prezesem, szefem i tak dalej. Okazuje się, że jest siedmiu kandydatów na to miejsce, nie? W porównaniu do lewicy, gdzie jest jeden. Yy, no jest to dla nas niesamowite. W sensie, czy ci kandydaci wiedzą, że nagrodą za wygraną jest możliwość rządzenia Polską dwa tysiące pięćdziesiąt? W sensie, to nie brzmi jak tak niesamowita nagroda pod <laughs> wieloma względami. Niektórzy powiedzieli, że to obciążenie pewne, ale okej, okej, okej. Z jakiejś rzeczy. No w każdym razie, prawda, siedem osób będzie się biło o stanowisko szefa um, Polski dwa tysiące pięćdziesiąt. Nie wiemy, co będą chcieli dalej z tym zrobić, no ale zobaczymy, zobaczymy, prawda? Są jakieś możliwości na pewno w tym wszystkim. To jest rzecz, która się dzieje. Do tego Polska dwa tysiące pięćdziesiąt wszyscy zapominają o istnieniu, bo no w sumie znowu, no pamiętaj, jakby co o Polsce dwa tysiące pięćdziesiąt można powiedzieć, nie? W sensie, no obecnie no, są w bardzo dużej defensywie, nie ma co się dziwić, spójrzcie na ich wyniki sondażowe. A Szymon Hołownia, tak jak powiedział, faktycznie on tak zrobił, to znaczy nie startuje na szefa partii, wycofuje się z tego, a jednocześnie wydaje się, że właśnie rozmyły się całkowicie jego ambicje, czy właściwie zostały rozbite tym, że po prostu nie został wybrany. <laughs> Jego ambicje dotyczące bycia ambasadorem, komisarzem, przepraszam, nadzwyczajnym do spraw uchodźców dla O N Z-u. No więc polityczna, zagraniczna kariera raczej już chyba Szymonowi Hołowni nie grozi, także no jest sobie teraz tym wicemarszałkiem Sejmu i zobaczymy. Nie? No z naszej, w naszej opinii jest to też taki ostateczny koniec kariery Szymona Hołowni, więc można już się powoli żegnać. Oczywiście do końca kadencji pewnie przetrzyma, no pewnie przetrzyma do końca kadencji na tym stanowisku wice, wicemarszałka, ale jego znaczenie w polskiej polityce no już spada do takich poziomów, że no tak naprawdę podejrzewam, że jego aktywność, tak wiecie, to co on robi, będzie wygasać tylko i wyłącznie, no bo no, krótko się utrzyma w tej polskiej polityce. W każdym razie no, jakby Polska dwa tysiące pięćdziesiąt będziemy obserwować, ale tutaj nie mamy za bardzo takich, wiecie, wrażenia, że tutaj jeszcze coś niesamowitego się odbędzie. Czyli wybory mogą być śmieszne, ale czy to nie jest tak, że osoba, która wygra wybory, to po prostu będzie zajmować się potem wprowadzaniem tej partii do Platformy Obywatelskiej? Nasz odważny zakład, nie? Który stawiamy jeszcze zakład, nasz odważny taki, no że bet, to chciałem powiedzieć, nie? Że my, my tak obstawiamy, ale, o, obstawiamy, to jest to słowo, ale możemy się mylić, być może Polska się jeszcze wystrzeli i rozkwitnie jak ten kwiat. Jest to oczywiście możliwe, to polska polityka, tutaj wiele rzeczy jest możliwych. Jak chcecie wiedzieć, co jest możliwe i co się dzieje po prostu w polskiej zagranicznej polityce, stawcie lajki, stawcie suba, nam będzie bardzo miło, będzie nasz film, nasz film, polecamy, serdecznie polecamy, serdecznie naszym patronom i zachęcamy serdecznie naszego patrona, sami dla was. Cześć!